Hej wszystkim, tu Enni. Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jeszcze wielkanocnie, bo przychodzę do Was z karteczkami właśnie na Wielkanoc. W związku z tym, że w tym roku nie wysyłałam kartek z wiadomego powodu, to postanowiłam, że zrobię sobie na drugi rok, ponieważ miałam kilka pomysłów i chciałam je zrealizować i poza tym szkoda było mi tych wszystkich rzeczy, które sobie kupowałam przed Wielkanocą z tą tematyką i stwierdziłam, że kurczę, siądę i sobie po prostu zrobię na drugi rok, będą jak znalazł i wtedy będę mogła sobie robić coś innego. I tak właściwie stworzyłam kilka takich podstawowych kartek, które zawsze robię takie, jeżeli chodzi o te warstwowe, bo te przekazuję zawsze przez moją mamę, <laughs> żeby nie wysyłać, wiadomo, w jakichś pudełkach i większych przesyłkach, bo mieszkamy od siebie trochę. Więc ona zawsze przed świętami przyjeżdża, zabiera je i potem rodzince przekazuje ode mnie. I jedyne co, to będę musiała zrobić sobie do kopert w następnym roku i ewentualnie y, takie, wiecie, na wymianki, jakbym się z kimś umówiła, czy coś takiego. Bo dla najbliższej rodzinki y, wszystkie chyba zrobiłam. Y, no, także po kolei Wam pokazuję. Pierwsza, jaką stworzyłam, jest naprawdę bardzo prosta i ją zrobiłam bardziej z myślą, żeby siąść sobie gdzieś tam też, może ktoś się zainspiruje, bo taką kartkę, no najmłodsze dziecko, które już no, samo albo z pomocą dorosłego operuje troszkę klejem na gorąco, bo jednak tą wstążkę gdzieś tam trzeba przykleić, czy ten guziczek, ale na ogół jest bardzo prościutka, zresztą tutaj nie trzeba wstążki, można coś innego sobie wymyślić. I też troszeczkę się zainspirowałam zdjęciem z internetu, ale było troszeczkę no, dosyć inne, jednak mniej więcej też w podobnym, podobnym klimacie, bo też były małe króliczki, może z innego wykrojnika, ale jakieś tam króliczki, tu była inna trawka, nie było tego guziczka w ogóle i inny napis i tak dalej, ale jednak była gdzieś tam podobna. I strasznie chciałam ją zrobić, ponieważ ja już od dawna mam takie coś, to jest jeszcze przed, ym, sprzed ośmiu lat, taki tasiemka z kwiatuszkami, więc zamiast trawki, która tam była, po prostu stwierdziłam, że sobie to tutaj dam. Niedawno też kupiłam sobie na Ali właśnie wykrojnik z takimi małymi króliczkami, więc stwierdziłam, że no idealnie będą do tego pasować, tym bardziej, że te króliczki mogłam zrobić ze ścinków, z jakichś tam kolorowych kropeczek, które mi zostały. Do tego tylko sobie tutaj yy, też, żeby pasowało do tej tasiemki, yy, wykroiłam różowy napis właśnie Alleluja.
I tu mamy taki folder, właśnie taki w listki. I ja powiem Wam szczerze, że bardzo dużo w tych kartkach użyłam tych folderów. Ja akurat bardzo często ich używam. Dużo osób kupuje je, a potem w pracach nie widuję zbyt <laughs> często, a ja jestem jednak osobą, która je wykorzystuje bardzo często, czy w albumach, zresztą jak nieraz pewnie widzieliście, w tych kilku, które stworzyłam, jak i w kartkach lubię korzystać, dlatego mam ich sporo. Także tutaj takie w listki. No i taka prościutka karteczka, wstążka przyklejona klejem na gorąco, to są te takie wstążki z Actiona, guzik jest z Ali. Głównie on, jego przyklejałam też, bo tutaj kleju mi się troszkę pobrudził i chciałam czymś to zakryć i poza tym nie wiedziałam, do czego użyć tych guziczków, kilka tam wielkanocnych miałam, więc stwierdziłam, że a sobie tutaj do, doczepię. No także mamy pierwszą karteczkę, taką prościutką, najprostszą, najzwyklejszą, więc to jest pierwsze. Już będę sobie odkładać też te rzeczy, bo potem mi się miszmasz zrobi. Drugą kartkę, którą chciałam Wam pokazać, też jest taka dosyć mocno dziecięca, bo też będzie leciała do rodzinki z dzieckiem. A tu dlatego zrobiłam taką, ponieważ bardzo chciałam użyć sobie tego stempla i po prostu jakoś tak troszkę kolorowanie poćwiczyć. To jest stempel, który kupiłam sobie na Ali, ten. Więc szkoda było mi w tym roku go nie użyć, skoro specjalnie sobie go kupiłam na święta. Taki właśnie piesek w koszyczku z króliczkami. Troszeczkę próbowałam tutaj się bawić z cieniowaniem, ale no jestem na tym etapie, gdzie to jeszcze niezbyt mi wychodzi. No jest jakieś tam delikatne tutaj cieniowanie, czy tutaj na główce pieska, ale jakoś to łączenie kolorów nie do końca mi się podoba, ale myślę, że to nie ma znaczenia, że dzieciom i tak będzie się tutaj podobała ta karteczka. No jest taka, dużo się dzieje, niby, niby prosta, ale się dzieje przez to, że jest taka dosyć wzorzysta, nie wiem czy nie za bardzo, ale jak dałam do oceny moim dzieciom wszystkie moje kartki, to właśnie ta i następna, którą Wam pokażę, najbardziej się im podobała, więc, więc myślę, że dla dzieci będzie idealna. I tu mamy też napis Alleluja, ten sam co tam, który sobie też nakleiłam na takiego wyciętego banerka, to są te takie z Actiona. Do tego mamy takie latające gdzieś tam motylki, które bardzo też lubię z Hobby Flora. Ja je też w Actionie kiedyś kupiłam. To jest wykrojnik z, chyba też z Ali. Takie wianuszki, po prostu sobie wycięłam ten największy wianek z listkami w dwóch kolorach, różowym i zielonym. Jajeczka styropianowe na pół przecięte i elementy, które tutaj są, dlatego chciałam, bo ten papier właśnie w te żonkile, to chciałam sobie dodać tego żonkila, jakąś kurkę też jeszcze, żeby było bardziej wielkanocnie. To są te z piątku trzynastego elementy.
I do tego mamy y, takie zielone różne naklejki uzupełniające gdzieś tam to wszystko. To są takie naklejki, które dostałam ostatnio od y, Ani, którą poznałam tutaj w moim mieście, y, więc sobie użyłam. Tak samo od niej jest ten y, papier. Właśnie dlatego, że miałam, chciałam sobie go wykorzystać, to, to stwierdziłam, że właśnie zrobię taką karteczkę, gdzie będzie i ten stempelek, jakieś żonkile i, i będzie tak wiosennie, wielkanocnie. Z tyłu zrobiłam coś takiego, żeby już do końca zużyć ten papier, ten jeden arkusz. Często też tak robię ostatnio i tutaj sobie z wykrojnika, tego też z Actiona, dokładnie z tego tak wycięłam i myślę, że to też fajnie wygląda. No, także tak się prezentuje druga karteczka. To są takie dwie najmniej, yy, może jakby to ciekawe. I później będą coraz, coraz bardziej takie rozbudowane. Yy, jakby to ująć. Trzecia jest taka. Yy, to jest moja wersja na króliczka z wypychanek z Actiona. Moonlabi też tworzyła właśnie kartkę z wykorzystaniem tego słodkiego króliczka. On się aż prosił, żeby na Wielkanoc użyć, więc nie tylko ja miałam pomysł na to, żeby go zrobić. I właśnie Moonlabi prosiła, żebym też pokazała moją wersję. Ja oczywiście wszystko pokazuję, więc wiadomo, żebym pokazała. Także tak jest u mnie. To jest króliczek, dokładnie jeszcze jakby ktoś nie wiedział, z takich wypychanek. Pod spodem mamy papier, on jest też z tyłu, właśnie z tyłu też tak się prezentuje kartka. Z tego bloczku Florals z Actiona. Do tego mamy tutaj u góry taką kompozycję kwiatową. Tu pod, pod tym kompozycją właśnie tak naprawdę są namalowane też kwiatki na tym tipi, namiocie, jakby to powiedzieć. Ale ja stwierdziłam, że nakleję sobie tutaj taką właśnie kompozycję już takich kwiatuszków papierowych. Też te tulipanki ostatnio kupiłam, więc też chciałam je wykorzystać. To jest kwiat wiśni i różyczki takie pomarańczowe, żeby... No tutaj miałam pomarańcz, fiolet, to też takie się kolory starałam dobrać, żeby to pasowało. A to są listki, te, które mam teraz sporo, bo kupowałam właśnie do tej kartki, co ostatnio robiłam na warsztatach, więc to są te listki ze Scrap and Me. Już je miałam nawet wycięte, co mi zostały z kartki, więc je wykorzystałam. Tak samo napis Alleluja, tylko wycięty na zielonym papierze. I tu mamy takie cekinki, które też kupiłam w Auchan. I właśnie one są takie idealne na też takie prace wielkanocno-wiosenne, więc stwierdziłam, że też właśnie sobie je tutaj dam.
Tym bardziej, że to ma być taka dziecięca kartka mm, dla dwóch dziewczynek, także myślę, że taki króliczek i właśnie kwiatki mi się spodobają. I słuchajcie, tu jest taki pomysł, mm, właśnie mm, wycięłam sobie z wykrojnika z tego, to są te z Actiona. Po prostu taka ramka się z tego stworzyła, z tego co się wycina, dlatego warto też sobie takie coś nawet po wycięciu wykrojników zostawić, bo może służyć nam właśnie jako taka fajna ramka. I potem tą ramkę, co została, sobie przeciągłam właśnie przez ten folder, ten sam co tam w pierwszej kartce, z listkami i przez to mamy taki wzorek. No i nakleiłam na piankę, bo to wszystko jest troszkę podniesione. Niedużo, delikatnie, ale jest podniesione. Także myślę, że to całkiem fajnie się prezentuje i do tego mi została skrapka do wykorzystania. No także taki pomysł też, żeby wykorzystywać też te rzeczy, które nam zostają. Także to jest trzecia i to są takie wersje właśnie karteczek typowo dziecięcych. One pójdą do rodzin z dzieciaczkami, także, yy, także to są takie, takie wesolutkie. Następna kartka bardzo mi się podoba. Długo myślałam, jak to ułożyć wszystko, ale finalnie no, jestem bardzo z niej zadowolona. Strasznie mi się podoba. Yy, I tu mamy tak, tu mamy takie kurki. To są kurki, które kupiłam sobie na Ali, więc też strasznie chciałam ich użyć. Napis też mi go szkoda było nie wykorzystać, który też właśnie kupiłam sobie na Ali Happy Easter, więc stwierdziłam, że tutaj będzie tym razem po angielsku. No myślę, że i tak wszyscy rozumieją, co to znaczy Happy Easter, więc obojętnie po jakiemu to jest. Tu mamy też te takie naklejki, żeby uzupełnić kompozycję i je też mam od Ani właśnie z wymianki. I tutaj część z tych takich niebieskich wybierałam mniejszych, gdzieniegdzie i właśnie te duże. Do tego mamy kwiatuszki z... też je kupowałam na AliExpress. A napis w ogóle jest dwa razy embosowany właśnie tym pudrem z Rangera. Od niedawna go mam i bardzo mi się też podoba. Lubię tą firmę, bardzo fajnie pudry wychodzą, choć tak jak mówię, tu musiałam aż dwa razy wyembosować, bo za pierwszym razem zrobiło to niedokładnie, było pełno tych takich kropeczek. I, i, i bardzo mi się teraz to podoba. Poza tym mamy tutaj takie bazie, je kupowałam gdzieś na strychu czy gdzieś, ale nie jestem pewna, czy akurat tam. Listki to są listki z wymianki od Ani z kanału Album trzy Kartka, także bardzo dziękuję, przydają mi się te listki. Szczerze powiedziawszy, bardzo często korzystam z tych wszystkich listków od Ani z lenistwa, bo nie chce mi się wycinać, jak ona mi tyle tych listków dała, więc po prostu biorę, co mi tam najbardziej pasuje i ostatnio tylko tych używam.
A jeżeli chodzi o te w ogóle jajeczka, to są też jajeczka, które ja kupiłam sobie osiem lat temu. One mi tak leżały i właściwie jeszcze ostatnie mi zostało. Yy, więc będę musiała sobie chyba w drugi, na następny rok może kupić, zobaczymy. Yy, one są właśnie takie piankowe i wycięłam sobie po prostu naokoło papier yy, i drugi raz po prostu mniejszy, mniejszy owal yy, właśnie, żeby nakleić papier. I użyłam sobie jakiegoś cinka, też miałam taki niebieski resztówkę, a to w kropeczki żółte to jest z tego bloczku Happy Color. A całe tło na tej kartce to jest też papier, który dostałam od y, Ani z album Trzy Kartka i został mi tylko taki jeszcze resztówka. Więc prawie cały papier zużyłam, bo tył kartki też sobie okleiłam tym papierem. No, żeby go też jak najwięcej zużyć. Także yy, myślę, że całkiem fajnie się prezentuje i też tutaj ten papier jest yy, postarzony naokoło postarzaczem, żeby troszeczkę taki efekt był fajniejszy. Coś mi dzisiaj światło ucieka i strasznie mnie to denerwuje, że jest raz jasne, a raz takie ciemne, no ale trudno. Takie, tak to jest, jak się nagrywa nocą, a teraz przy dzieciach w domu to wiadomo. Oni za bardzo krzyczą, <laughs> więc się nie da, jak się bawią. Także to jest czwarta karteczka. Ja już sobie to zabiorę. I następne to są już karteczki z kolekcji Beauty in Bloom. I pokażę Wam dwie na raz i poopowiadam Wam. I tak, z tej była śmieszna sytuacja, bo ja ją zrobiłam już, w ogóle tą chyba robiłam jako drugą czy trzecią? Jakoś tak. I ostatnio właśnie też swoje prace wrzuciła Monika Konka. <laughs> I się okazało, że ona zrobiła zupełnie praktycznie podobną kartkę, bo też używała z tej kolekcji. Zresztą ja mówię, no niektóre prace i niektóre kolekcje to aż same się nasuwają pomysły i bardzo często się może powtórzyć, że coś jest podobnego. Bo słuchajcie, no z tej kolekcji tak naprawdę tła innego niż tego albo listków nie za bardzo dało się użyć do kartek. No bo ta kolekcja jest taka, że tu mamy jakieś drzwi, jakieś takie, no, no to jest akurat te, te karty, no tu też nic nie będzie widać, więc amurki, no to mało wiosennie, co były tyły, czy taka ramka, więc w sumie to tylko było właśnie te listki i to, żeby można było użyć na tło. Więc ona też miała właśnie chyba to samo tło Yy, Nie miała tego folderu, bo to akurat tam tego nie używała, chyba nie wiem, czy tam jakieś inne było, czy nie, nie pamiętam. Ale też był właśnie królik, tak właśnie na środku. I też jakaś kompozycja kwiatowa, tylko tam były jakieś inne chyba kwiatki, bo pamiętam, że zwróciłam na to uwagę, no bo jak zobaczyłam tą kartkę, to miałam wrażenie, że widzę swoją kartkę. <laughs> Więc tam chyba miała też żonkile powycinane na tym, jakoś tam tak warstwowo to było bardziej. Była bardzo też ładna, aczkolwiek bardzo podobna i się śmiałam, że kurczę, jak ją pokażę, to będzie, że, że zgapiłam. <laughs> Ale powiedziała, żebym pokazała, więc... Ale jest trochę inna, no bo wiadomo, ja tutaj sobie zrobiłam kompozycję z, inaczej z kwiatuszków yy, i postanowiłam właśnie, że sobie zrobię takie gniazdko z sizalu. To też jest sizal, który mi został jeszcze z wymianki od Ani, chciałam go wykorzystać, mimo że ja sporo swojego kupiłam. Jajka też od dziewczyn z wymianek przekrojone na pół. Yy, I dodałam sobie tutaj bazie. Bazie są z wycinanki, to jest tekturka wyembosowana też tym pudrem białym, yy, więc fajnie się świecą. Yy, I co tu jeszcze mamy? Aha, naklejeczki. One bardzo mi pasowały kolorystycznie do tej kolekcji, strasznie podobne. One są takie wypukłe też na tekturce. I to są takie naklejki, y, dokładnie te z Actiona. Takie była seria takich różnych. Jedne były płaskie, drugie były na tekturce, przeróżne. Także tu jakoś tak bardzo mi tutaj przypasowało, więc sobie naklejam takiego kwiatuszka z tych naklejek i takie dwa motylki. A tu właśnie jako tło jest też wyembosowane, znaczy przez folder przeciśnięte do embossingu, taki też z Actiona. Właśnie taka kremowa kartka i myślę, że to fajnie się prezentuje. No i naklejka, ta Wielkanoc, to jest z, też właśnie z tej kolekcji Beauty in Bloom. Tak samo w następnej kartce ten napis. No i co jeszcze tam mamy? Aha, same te, no to, to są elementy do wycięcia. Same te kwiatki, króliczek. No, więc bardzo mi się ta kartka podoba, wam powiem szczerze. I tył jest tutaj akurat gładki i ona wyjątkowo otwiera się do góry. No, także to jest kolejna. A ta jest też podobnej, na podobnej zasadzie. Tu mamy tło z tymi listkami, potem też ten przeciśnięty przez folder. I tu jest właśnie dla odmiany z tych kart z tej kolekcji Beauty in Bloom. Właśnie taka jest prościutka bardziej i ją w sumie można do koperty wsadzić na upartego, więc zobaczymy. I na to tylko zrobiłam z Happy Color perełki, takie białe, perłowe.
Jako uzupełnienie. Bardzo fajnie to wygląda. I tył jest taki, bo chciałam też użyć ten arkusz jeden do końca. I tutaj też sobie z folderu zrobiłam właśnie, żeby to ciekawie wyglądało, była jakaś fakturka. A ten wzorek tutaj jest z wykrojników, które też mam z AliExpress, dokładnie z tego tutaj. Hmm. I przechodzimy już do ostatniej yy, karteczki, która mi się bardzo, bardzo podoba. O. I kartka prezentuje się tak. I ta już jest taka mm, vintage i bardziej religijna. E, także ona pójdzie prawdopodobnie do mojej babci, bo pasuje mi i wiecie, klimatem vintage i tym, że jest właśnie taka bo mocniej religijna, więc, więc tak. I co tu mamy? Tu mamy tło z Pieśń Kolibra. I ja miałam taką jedną sobie arkusz, kupiłam na sprawdzenie, bo nie byłam do końca przekonana do tej kolekcji, ale chciałam ją zobaczyć chociaż trochę na żywo, więc sobie kiedyś zamówiłam sam jeden arkusz po prostu i stwierdziłam, że ewentualnie będzie właśnie na kartki, bo ta kolekcja od początku mi się kojarzyła z takim właśnie Wielkanocą właśnie w takim klimacie vintage. Więc tu mamy jeszcze taki kawałek, pewnie sobie może ten kawałek do żurnala gdzieś teraz włożę albo gdzieś, bo teraz szkoda mi takiego już kawałka. Tutaj jest zrobione właśnie z tych pasków, których dostałam mnóstwo z zielonych kotów, yy, więc stwierdziłam, że je akurat tutaj użyję, żeby zrobić sobie taki paseczek. Yy, Tylko że mocno go postarzyłam, w ogóle cała ta kartka tutaj brzegi i to, yy, i te tło jest postarzone yy, i potraktowane tym tuszem. Od niedawna też go mam, bardzo mi się on podoba. Do tego też mamy perełki, żeby wypełnić kompozycję, takie właśnie złote, też z Happy Color T trzy D. I tak, tu mamy pod kompozycję to takie sisal, właśnie też ta, ten od Ani, troszeczkę piórek żółty, które nie wiem, od Justyny mam, czy też od Ani, już nie wiem, nie, od Ani chyba też. I, i tu są te lilie takie, które też niedawno kupowałam, takie właśnie w jasno-żółtym kolorze i kawałek takiego sznureczka, znaczy to nie jest nawet sznureczek, nawet nie jak to się nazywa, taki, takie, takie papierowe właśnie coś. Kiedyś kupiłam, więc tu są powciskane te sznureczki i myślę, że bardzo fajnie to wygląda. A jeżeli chodzi o tutaj właśnie grafikę i ten napis Alleluja, no to to są z Z, z magicznej kartki Wiosenna Łąka. Sobie kupiłam taki właśnie jeden arkusz specjalnie do kartek. Reszta jest powycinana, bo też moje dzieci trochę ukradły. Bo tutaj był słodki kotek, więc musiała go mieć moja córcia, a mój synek też chciał zrobić kartkę z Jezuskiem, także dostał. A tutaj jeszcze mamy kawałek koronki, też z Ali, którą mam. Bardzo fajnie mi się tutaj kolorystycznie wpasowała. I też chciałam, żeby troszeczkę zakryła tą piankę tam spod spodu, żeby to ładnie wszystko wyglądało. No, także ta kartka bardzo mi się też podoba, mimo że tak ja tak do końca religijnych akurat motywów yy, nie lubię. Wolę bardziej te kartki takie właśnie typowo bardziej kwiatowe, wielka, yy, bardziej takie dziecięce, ale tą, co zrobiłam, bardzo mi się podoba. Yy, także tak, takie kartki udało mi się w tym roku zrobić na następny rok. No, także mam nadzieję, że się kartki potem spodobają i, i ja jestem z nich zadowolona. Także wypiszcie, jak Wam się podobają. Możecie dać znać, która to Wasz faworyt. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba, która właśnie. Czy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, czy siódma, czy jaki tam, czy jakoś opiszcie, która. No, także ja się z Wami już na dzisiaj żegnam. Pa, pa.